Dzień dobry, nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo chciałam Państwu powiedzieć kilka słów na temat wynajmowania samochodu na terenie Unii Europejskiej. Po pierwsze, chciałabym, żeby wiedzieli Państwo, że istnieje taka instytucja jak Europejskie Centrum Konsumenckie. Jeżeli czujecie Państwo, że Państwa prawa zostały naruszone albo bardzo potrzebujecie pomocy w zakresie właśnie chociażby wypożyczenia samochodu, do tego centrum możecie się zwrócić i na pewno udzieli Wam pomocy. To, co jest ważne, nie ma regulacji szczegółowych dotyczących wynajmu samochodu, ale wynajmując samochód jesteście Państwo konsumentami i wszystkie przepisy dotyczące ochrony konsumentów na terenie Unii Europejskiej Państwa obowiązują. A zatem z całą pewnością macie prawo do pełnej, jasnej i zrozumiałej dla Was informacji na temat tego, jakie są zasady wynajmu samochodu. To, czego Państwo najczęściej się obawiacie, to ubezpieczenia. Rzeczywiście jest tak, że ubezpieczenie powinno być zawarte w cenie wynajmu samochodu, natomiast zazwyczaj jest to ubezpieczenie niepełne. Albo do jakiejś kwoty, albo ma bardzo dużo wyłączeń. Warto się dowiedzieć, jak możecie je dokupić, żeby to ubezpieczenie rzeczywiście było ubezpieczeniem pełnym. Natomiast w ramach tego pełnego i tak warto się dowiedzieć, czy jest wszystko, bo często okazuje się, że nie jest. Więc jak Państwo czytacie warunki, to tak naprawdę tej umowy ubezpiecznej, umowie, którą Państwo macie na wynajem, kluczowe jest to ubezpieczenie. Często są też takie dodatkowe zapisy związane z tym, że musicie oddać samochód z pełnym bakiem, czy też, że samochód musi być czysty, ale to są takie rzeczy, które nie mają już dużego, dużej wartości. Natomiast te związane z ubezpieczeniem zazwyczaj tak. Drugą kwestią, o którą Państwo mnie najczęściej pytacie, to jest prawo jazdy. Czy będzie ważne? Ono zależy od tego, w jakim kraju Unii Europejskiej Państwo jesteście. Jak wejdziecie na naszą stronę rządową, na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, można wyszukać sobie rzeczy dotyczące prawa jazdy i tam są, w zależności od tego, czy są to kraje Unii Europejskiej, spoza Unii Europejskiej, czy macie stare prawo jazdy, nowe prawo jazdy, w których krajach i w jaki sposób będzie respektowane. Ważnym jest też, że niestety nie ma tego prawa odstąpienia czternastodniowego, więc jeżeli rezerwujecie Państwo w Polsce jeszcze sobie online samochód, no to niestety to prawo nie będzie Państwu przysługiwało. Ale za to wszystkie inne zasady dotyczące ochrony konsumentów, takie jak to, żebyście mieli uczciwe warunki umowne, żeby te warunki były jasne i przejrzyste, na pewno powinny być takie umowy zagwarantowane. Gdybyście mieli jakieś wątpliwości w tym zakresie, oczywiście zachęcam do komentowania. Dziękuję, do usłyszenia.